Byłem zaskoczony, jak wróciłem do Polski i się dowiedziałem, że teraz w Polsce istnieje takie słowo jak event. I przez to, że Polacy zaadoptowali to słowo z angielskiego, oni myślą, że ich wymowa tego słowa jest poprawna po angielsku też. Muszę ci powiedzieć, że po angielsku na pewno się nie mówi event. Różnica jest taka, że nie mówimy i. To nie jest event, to jest event. Event. To jest trochę takie e, event. I może ktoś by powiedział i, ale wtedy i tak akcent będzie inny. Event. Bo jest takie słowo po angielsku jak vent. I vent to jest skrót od ventilation. To znaczy, że na górze w budynku masz takie dziurki i to jest ten vent. To jak słyszę, że ludzie mówią event, to sobie wyobrażam, że w jakimś budynku są różne takie vents i oni mówią, że tutaj jest ten A vent, and this is the B vent, that's the C vent, D vent, and that is the E vent. Tak to brzmi. To po polsku możesz mówić event, ale po angielsku przestań. He went to the event. Did he invite you to tonight's event?